Siema, witam na moim kanale. Na pewno za wami wpadł wam w oko wioska. O, teraz. Że, y, nagrywam drugi odcinek z tej serii. Pierwszy mi się nie nagrał. Więc problem, no to będzie takie trochę nie fair, które będę wrzucał nagle pierwszy z takimi temami, więc może uznać, że to drugi, bo drugi raz gram. Y, gram w grę Minecraft i celem jest przejście jej. Właśnie, właśnie znalazłem wioskę. Ja widziałem niepotrzebne rzeczy tutaj wywalę. Jest kowal, jest kowal. Hmm, czyli nie. Na razie nagrywam na aplikacji Action, ale może to będą odcinki z Bandicama, bo na Bandicamie napis nie, nie zasłania połowy ekranu. Właśnie jesteśmy w wiosce i jak mówiłem, jeszcze nie mówiłem, ale będziemy próbować przejść grę. Jeszcze pójdziemy, w tej wiosce zamieszkamy. <laughs> Zapewne. Więc to trzeba, żeby wziąć jakiś domek sobie. Weźmę chyba... nie. Żeby jeszcze do tego wejdę. To jest jeden z lepszych domów. To czasem itemy skórzane. W ogóle dużo itemów. Nie, jak mogę go pominąć? A, chleb. Hmm. Źle. Ja mieszkam w tym dużym. No i to idzie mój domek.
Dzisiaj omeblujemy mój dom. Jeszcze powkładam itemy do szafy, no i będziemy kończyć odcinek. No i też taki informacyjny, sorry za taką przerwę. Nie miałam czasu na nagrywanie, więc na serio sorry. Yy, właśnie nie mam jak skraftować, więc idę wykopać jakieś drzewo. Magazyn będzie na dole. To jest drzewo. Ja znajdę, będę musiał wykopać stąd. Znajdę się drzewo, bo się nie chce iść na górę. Mm. O. Ja będę wszystkie takie itemy. No i to wszystko na ten odcinek. Jutro wleci kolejny. No i do następnego.